Siemaneczko, ponieważ dziewczyny prosiłyście mnie bardzo, żeby nagrać filmik na żywo z tymi sweterkami wiązanymi. W związku z czym tyle co dojechały, szybciutko nagram tak roboczo filmik. Oczywiście tutaj macie wiązanie, które możecie sobie regulować, także możemy sobie całkowicie ściągnąć, nie robić dekolciku, możemy sobie zrobić jaki chcemy, możemy nawet sobie delikatnie popuścić do dołu, jak ktoś lubi. Można sobie związać na szyjkę, na kokardkę z tyłu, z przodu, można sobie związać po prostu tutaj na samym przodzie, bez wiązania na szyjce, także tutaj dowolność jest, jeżeli chodzi o to wiązanie. I oczywiście nie są takie krótkie, bo też boicie się tego, że one są bardzo krótkie. Do wysokiego stanu spodni spokojnie, zobaczcie, ja mam jeszcze brzuszek tutaj i jeszcze wpuszczone w spodnie, także na spokojnie nie musicie się tego obawiać, bo są naprawdę mega fajne do jeansów, do leginsów z wysokim stanem, do spódniczek, na sportowo, na elegancko. Sweterki są w różnych kolorkach, dziewczyny.